Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Kanał YouTube Iwonna Teresa przedstawia Uroczystość Świętej Teresy od Jezusa. Czyta Iwonna Teresa. Dnia 15 października. Obłóżcie mnie kwieciem, obsypcie mnie jabłkami, boć mdleję od miłości. Pieśń nad pieśniami, rozdział 2, werset 5. Przygotowanie. Zastanówmy się nad żarliwą miłością tej seraficznej świętej. Zdawało się jej niemożliwym, iżby mógł kto żyć na świecie, nie kochając Pana Boga. Mawiała, że gdyby dostała się do nieba, bynajmniej by się nie martwiła, widząc, że inni większej od niej doznają radości. Nie zniosłaby jednak widoku, widząc, że inni bardziej kochają od niej Pana Boga. Jej słowom odpowiadały zawsze czyny. To też starała się wypełniać wszystko, co uważała za miłe Najwyższemu. Jeśli również pragniemy w miłości czynić postępy za przykładem świętej Teresy, oderwijmy serce od stworzeń i postanówmy sobie pracować i cierpieć dla Pana Jezusa. Pierwsze. Zastanówmy się, jak święta Teresa żarliwie kochała Pana Boga. Zdawało się jej niemożliwym, żeby kto mógł żyć na świecie, nie kochając Pana Boga. Mój Boże, mawiała, czyż nie zasługujesz na największą miłość z powodu swych nieskończonych doskonałości i że tak bezgranicznie nas kochasz? Jakżeż więc to jest możliwe, aby cię ktoś nie miłował? Choć była nadzwyczaj pokorna, mówiąc o miłości, nie wahała się powiedzieć: cała jestem niedoskonałością, z wyjątkiem mych pragnień i miłości mojej. Znane jest jej piękne zdanie: oderwij serce od wszystkiego i szukaj Boga, a go znajdziesz. Mawiała również, iż temu, kto kocha Pana Boga, łatwo oderwać się od ziemi. Mój Boże, wołała, Ciebie tylko trzeba prawdziwie miłować, a wszystko łatwym nam uczynisz. Ponieważ muszę żyć, pisała, niech żyję, Boże, dla Ciebie, dość już załatwiania naszych spraw.
Cóż można większego uczynić, niż Tobie się podobać? O szczęście moje, o mój Boże, cóż uczynię, by Tobie zrobić przyjemność? Mawiała, iż gdyby osiągnęła niebo, nie martwiłaby się bynajmniej, widząc, że inni cieszą się tam większym niż ona szczęściem. Nie zniosłaby jednak widoku, iż inni bardziej od niej miłują Pana Boga. Zadziwia u tej świętej stanowczość, z jaką starała się spełniać wszystko, co, jak sądziła, podoba się Panu Bogu. Nie ma, mawiała, takiej przeszkody, przeciw której nie poszłabym odważnie. Jej zdaniem miłość Pana Boga zyskuje się przez stanowcze postanowienie pracowania i cierpienia dla Niego. Dusz bowiem, którym brak stanowczości, szatan się nie obawia. Aby przypodobać się Panu Jezusowi, złożyła ślub, iż to będzie czyniła, co będzie uważała za doskonalsze. Ponieważ zaś w cierpieniu dla Boga miłość najlepiej się sprawdza i poznaje, pragnęła żyć jedynie, aby cierpieć. Zdaje mi się, powiedziała, iż nie ma innego powodu do życia nad cierpienie. To też żarliwie proszę o nie Pana Boga. Całym sercem mówię do Niego: Panie, cierpieć lub umrzeć. O nic innego Cię nie proszę. Miłość jej doszła do takiego stopnia, iż Pan Jezus rzekł do niej: Tereso, Ty jesteś całkowicie moją i ja cały należę do Ciebie. I posłał Serafina, aby włócznią ognistą przeszył jej serce. Drugie. Jak Teresa żyła, tak też umarła, rozpłomieniona miłością. Gdy zbliżał się już kres jej życia, pragnęła śmierci całym sercem, by z Bogiem mogła się połączyć. Nie rozumiem, mawiała, że ktoś się może śmierci obawiać, skoro w niej jest życie. Duszo moja, służ swemu Bogu i ufaj, iż On zaradzi twym cierpieniom. Ułożyła też wzruszającą pieśń. Umieram, iż umrzeć nie mogę. Gdy kapłan przyszedł z wiatykiem, powiedziała: Mój Panie, już nadeszła godzina upragniona. Zobaczymy się twarzą w twarz.
Umarła strawiona miłością. Jedna z zakonnic ujrzała duszę świętej unoszącą się ku niebu pod postacią gołębicy. Niebiański zapach rozszedł się po całym klasztorze. O seraficzna moja święta, cieszę się z Tobą, gdy Cię widzę teraz w niebie, gdzie kochasz swego Boga tą miłością, która zupełnie nasyca i zadawala Twe serce, które tak pragnęło Go kochać na ziemi. Ponieważ zaś w niebie zwiększyła się jeszcze Twa miłość, pomnożyło się również Twoje pragnienie, by Bóg na ziemi był kochany. Wspomóż więc, Matko Święta, biedną duszę moją, która pragnie wraz z Tobą kochać żarliwie Boga, dobroć nieskończoną, który zasługuje na miłość serc niezliczonych. Powiedz Panu Jezusowi o mnie to, coś mu raz powiedziała jeszcze na ziemi, o jednym ze sług Jego. Panie, weźmy go za naszego przyjaciela. Powiedz Zbawicielowi, aby sprawił, bym całkowicie oddał mu swą wolę i we wszystkim szukał jedynie Jego większego upodobania i chwały. Zwróć się, święta Tereso, do Matki Boskiej, która wszystko może, ponieważ zaś ona się chlubi, iż jest matką pięknej miłości, powiedz jej, aby mnie całego zapaliła błogosławionymi płomieniami miłości. Powiedz Najświętszej Pannie, iż od jej orędownictwa spodziewam się zbawienia i żeby na mnie, jako przez Ciebie poleconego, patrzyła miłosiernymi oczyma. Jak ona jest potężną królową i moją wielką orędowniczką u Jezusa, tak też Ty wstawiaj się za mną do Maryi. Wysłuchaj nas, Panie, który jesteś zbawieniem naszym, abyśmy jako pamiątką błogosławionej Twej dziewicy świętej Teresy się cieszymy, chlebem niebiańskiej jej nauki zostali nakarmieni i uczuciami tkliwej pobożności byli przejęci. Święta Tereso od Jezusa, módl się za nami.